Skąd się biorą zmiany w Krośnie? Na osiedlu Traugutta sąsiedzi złożyli projekt do budżetu obywatelskiego i miasto wybudowało plac zabaw. Mieszkańcy Krościenka Niżnego wzięli udział w konsultacjach społecznych i wymyślili nazwę nowej ulicy. W Turaszówce dzięki współpracy z radnymi osiedla będą mieli chodnik i kładkę. A ci właśnie sprawdzają, jak realizować sąsiedzkie projekty w ramach inicjatywy lokalnej. A to tylko kilka przykładów, jak można wpływać na życie w Krośnie. Masz pomysł, co jeszcze można by zmienić? Działaj! Zróbmy to w Krośnie. Dowiedz się więcej na krosno kropka pl ukośnik zróbmy myślnik to.